Jakie są trzy najczęstsze manifestacje RZS, czyli reumatoidalnego zapalenia stawów w obrębie kręgosłupa? Najczęściej obejmuje to złącze, czyli kręg C1, C2. Tam najczęściej są obserwowane zmiany zapalne, które powodują w dalszej perspektywie tak naprawdę problemu pacjentów z wieloletnim RZS-em. Najczęściej, czyli po około 80% występuje podwichnięcie kręgu C1, C2. Związane jest to z zmianami zapalnymi w obrębie stawów C1, C2. Drugim jest tak zwane wgniecenie podstawy czaszki, kiedy destrukcja stawów C1, C2 powoduje ich obniżenie, a tym samym podniesienie, wgniecenie się zęba obrotnika w kierunku otworu wielkiego, czyli w kierunku czaszki. Trzecią, taką dość charakterystyczną, jest powstawanie ziarniny wokół zęba obrotnika, czyli zęba kręgu C2, tak zwana łuszczka, która w dalszej perspektywie, w dalszym zaawansowanych przypadkach może swym efektem masy uciskać na rdzeń kręgowy i wymagać leczenia operacyjnego. Kilka słów na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję.